Największe utwory Pink Floyd w Bolesławcu na żywo. Another Pink Floyd, jeden z najlepszych tribute bandów i znakomity gitarzysta rockowy i jazzowy Marek Raduli przeniosą wszystkich w muzyczny świat legendy progresywnego rocka. Odtworzą brzmienie największych utworów Pink Floyd. Połączyła ich fascynacja twórczością Floydów i to widać na scenie. Podobne instrumenty, niemal identyczne efekty gitarowe i sample jak pierwowzór. Warto to zobaczyć i usłyszeć. A nawet więcej, to trzeba przeżyć. Another Pink Floyd i Marek Raduli w Bolesławcu dwudziestego siódmego maja. Bilety na koncert już w sprzedaży w Ośrodku Kształcenia Kursowego dwa razy tak, ulica Dolne Młyny czterdzieści dwa, Bolesławiec.
Vilaro. Największy wybór koszul, garniturów, okryć wierzchnich, spodni, swetrów i marynarek w super cenach. Najnowsza kolekcja i usługi doradców wizerunku. Vilaro Bolesławiec, Starzyńskiego czterdzieści osiem, obok Dino.
Zabierz rodzinę lub przyjaciół na prawdziwą biesiadę. Prawdopodobnie największa pizza w mieście o średnicy pięćdziesięciu siedmiu centymetrów, która zadowoli największych głodomorów. Chrupiące zapiekanki mierzące nawet siedemdziesiąt centymetrów, soczyste burgery i pyszne obiady domowe. W Biesiadowie zawsze karmimy smacznie, swojsko i dosyta. Znajdziesz nas w Bolesławcu przy ulicy Kleeberga dwa pod numerem telefonu osiemset osiemdziesiąt sześć dziewięćset pięćdziesiąt osiemset dwadzieścia oraz na Facebooku Biesiadowo Bolesławiec. Zapraszamy!
czwartego maja, czwartek, Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam na wydarzenia. Trzeciemajowe święto Konstytucji zgromadziło pod pomnikiem stulecia odzyskania niepodległości wielu mieszkańców Bolesławca. Okolicznościowe spotkanie przypomniało historię tego polskiego dzieła konstytucyjnego, a msza święta w intencji ojczyzny dopełniła tę patriotyczną manifestację bolesławian. Trzeciomajowe spotkanie pod pomnikiem stulecia odzyskania niepodległości rozpoczęło się od śpiewania hymnu państwowego. Uczestniczyli w nim mieszkańcy Bolesławca, a w tym przedstawiciele miejscowych instytucji oraz stowarzyszeń, służby mundurowe i samorządowcy.
Wiwat maj, trzeci maj, wiwat wszelkie stany. Wspaniałe dzieło Sejmu Czteroletniego. Jeden z ówczesnych publicystów napisał, że te cztery lata pracy Sejmu wniosły więcej światła niż dziesięć wieków historii Polski. Oczywiście to była przesada pod wpływem emocji towarzyszących uchwalaniu Konstytucji trzeciego maja, bo wszystkie działania, które temu towarzyszyły, napawały radością i nadzieją.
Apel pamięci na tę uroczystość przygotowali żołnierze stacjonującego w Bolesławcu dwudziestego trzeciego Pułku Artylerii.
Mieszkańcy Bolesławca, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci pod pomnikiem stulecia odzyskania niepodległości w Bolesławcu, aby z okazji dwieście trzydziestej pierwszej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim, którzy do końca bronili jej ideałów. Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczypospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywracali do dawnej potęgi i chwały. Stańcie do apelu!
Apel zakończyła salwa honorowa Kompanii Honorowej dwudziestego trzeciego Pułku Artylerii. Kwiaty pod pomnikiem złożyli przedstawiciele bolesławieckich stowarzyszeń, instytucji oraz mieszkańcy miasta.
Kwiaty złoży delegacja Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność.
Kolejnym momentem trzeciomajowych obchodów była msza święta w intencji ojczyzny w kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy przy Placu Zamkowym z udziałem Kompanii Honorowej dwudziestego trzeciego Pułku.
My jesteśmy tutaj w świątyni. Pięknie, że przyszliśmy. Czy jest nas dużo, czy mało? Nie o liczbę chodzi, lecz o świadomość, dlaczego jesteśmy tutaj, po co, dla kogo. Na ile jesteśmy świadomi owego potężnego dziedzictwa, dziedzictwa heroicznego, a czasem też mniej chlubnego, przebogatego w setki tysięcy ludzi niezwykłych i miliony bardzo zwyczajnych. Dziedzictwa obfitującego w trwałe dzieła ludzkich talentów i ogrom mało efektownej, ale za to żmudnej pracy.
Po mszy świętej odbył się jeszcze koncert miejski Orkiestry Dętej Bolesławiec i Zespołu Pieśni i Tańca Bolesławiec.
Obchody Święta Flagi Rzeczypospolitej Polskiej miały w Bolesławcu tradycyjny już charakter. Mieszkańcy miasta zgromadzili się na rynku, a ceremonii wciągnięcia flagi na maszt dokonali bolesławieccy żołnierze, policjanci i strażacy. Oprawa święta była dziełem dwudziestego trzeciego Pułku Artylerii i Miejskiej Orkiestry Dętej.
Kompania. Baczność! Na prawo! Patrz! Panie pułkowniku, szef sztabu pułku podpułkownik Jędryczka melduje wojskową asystę honorową do uczczenia Narodowego Święta Flagi.
Tak dowódca dwudziestego trzeciego Pułku Artylerii, pułkownik Krzysztof Malankiewicz, rozpoczął bolesławieckie obchody Święta Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Kulminacyjny moment dotyczył wciągnięcia flagi narodowej na maszt przez poczet flagowy złożony z przedstawicieli wojska, policji i straży pożarnej. Pod flagą na bolesławieckim rynku zgromadzili się mieszkańcy i przedstawiciele wielu środowisk. Poza polskimi służbami mundurowymi byli też stacjonujący w mieście żołnierze amerykańscy. Różne instytucje i stowarzyszenia reprezentowały też poczty sztandarowe.
Jesteśmy razem po to, żeby pokazać, jak ważna dla nas jest flaga państwowa i wszystkie te wartości, która, które ta flaga za sobą niesie. Wciągamy tę flagę dzisiaj przy pięknej pogodzie. Pięknie się to ładnie zgrało z hymnem Bolesławca. Zawsze towarzyszy temu pewna refleksja historyczna, o której mówimy, o tej historii Polski, którą symbolizuje flaga, ustalenie kolorów formalne w czasie Księstwa Warszawskiego.
Ceremonię Święta Flagi dopełniła pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Zapraszam teraz na blok wiadomości w skrótowej formie, a wśród nich o wielkim sukcesie bolesławianki Klaudii Peters na Mistrzostwach Świata w duatlonie. Bolesławiecka sportmenka Klaudia Peters wywalczyła srebrny medal na Mistrzostwach Świata A G w duatlonie. Została też mistrzynią świata w tej dyscyplinie w kategorii kobiet od dwudziestu do dwudziestu czterech lat. Zawody odbyły się na hiszpańskiej Ibizie. W tym roku Klaudia Peters wywalczyła już Mistrzostwo Europy w tej samej dyscyplinie. Wrocław Baroque Ensemble pod dyrekcją Andrzeja Kosendiaka otrzymał Nagrodę Akademii Fonograficznej Fryderyk dwa tysiące dwudziesty trzeci w kategorii Album Roku Muzyka Dawna za płytę Marcin Józef Żebrowski Vespere in Visitazione Beatae Mariae Virgini. Artyści Wrocławskiego Narodowego Forum Muzyki otrzymali też Fryderyki za album roku w kategoriach muzyka kameralna, duet oraz recital solowy. We Wrocławskim Centrum Kongresowym przy Hali Stulecia zainaugurowano program Fundusze Europejskie dla Dolnego Śląska dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty siódmy. W wydarzeniu uczestniczyli samorządowcy, przedstawiciele rządu, Komisji Europejskiej, a także przedstawiciele organizacji społecznych, naukowcy oraz przedsiębiorcy. Budżet unijny Dolnego Śląska będzie rekordowy pod względem wysokości, ponieważ region będzie miał do dyspozycji blisko jedenaście miliardów złotych. Bolesławieckie szkoły podstawowe numer trzy i numer jeden wzięły udział w ogólnopolskim projekcie edukacyjnym Tradycyjny Sad, zorganizowanym przez Bank Ochrony Środowiska z myślą o zachowaniu bioróżnorodności biologicznej Polski i zdrowiu społeczeństwa. Zespół uczniów z Trójki w konkursie grantowym uplasował się na szóstej pozycji w swojej kategorii, a zespół z jedynki zajął jedenaste miejsce na pięćdziesiąt szkół z całej Polski. Serwis P A P Mediaroom opublikował wyniki badania sondażowego, które dotyczyło spóźniania się mieszkańców dużych miast. Sześciu na dziesięciu mieszkańców miast przyznaje, że żyje w pośpiechu, ale mimo to większości z nich zdarzają się maksymalnie piętnastominutowe spóźnienia. A co ciekawe, połowa ankietowanych wskazała, że najczęściej spóźnia się do pracy i tyle samo na spotkania towarzyskie. Jednak tylko siedem procent respondentów przyznało, że spóźnia się na randkę.
Niestety nie udało się B T S-owi Elektros wywalczyć awansu do drugiej ligi siatkówki mężczyzn. Bolesławecka drużyna znakomicie zaprezentowała się w turnieju finałowym, który miał wyłonić dwie drużyny awansujące do wyższej ligi. Wśród czterech walczących o to drużyn B T S zajął trzecie miejsce, ale z taką samą liczbą punktów co dwie pierwsze drużyny. O awansie decydowały więc sety i zdobyte w nich punkty. Dolnośląski Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy dla Niewidomych i Słabowidzących we Wrocławiu dedykowany jest dzieciom i młodzieży z dysfunkcjami wzroku w całym regionie. Warto o tym wiedzieć, gdy w rodzinie pojawi się dziecko z takim problemem, a rodzice staną przed koniecznością wyboru dla niego drogi kształcenia. W całym kraju jest tylko osiem ośrodków szkolno-wychowawczych dla dzieci i młodzieży niewidomej i słabowidzącej. Jeden z nich znajduje się na Złotnikach we Wrocławiu przy ulicy Kamiennogórskiej i ma rangę ośrodka regionalnego i ponadregionalnego.
Wrocław i Dolny Śląsk jest jednym z największych ośrodków tego typu w Polsce. Obejmuje swoim zakresem, zasięgiem największą ter- największe terytorium Polski, jakkolwiek nie ma tutaj rejonizacji i do naszej placówki trafiają nie tylko dzieci z Wrocławia, z okolic Wrocławia, z terenu Dolnego Śląska, ale również z całej Polski.
Wrocławski ośrodek to cały zespół placówek szkolnych na poziomie szkoły podstawowej i ponadpodstawowej, który kształci dzieci i młodzież od szóstego do dwudziestego czwartego roku życia. Ale ważnym jego elementem jest też internat, dzięki któremu z ośrodka mogą korzystać dzieci spoza samego Wrocławia. To jednak nie wszystko, ponieważ w ośrodku funkcjonuje też zespół wczesnego wspomagania rozwoju dzieci niewidomych i niedowidzących, który zajmuje się dziećmi od niemowlęctwa do wieku szkolnego.
Zadaniem tego zespołu, zadaniem tej komórki jest e, przygotowanie e, dzieci z dysfunkcją wzroku i ze sprzężeniami również e, do równoprawnego rozpoczęcia etapu edukacji, czyli zadaniem zespołu jest takie prowadzenie diagnozy i terapii, aby w krótkim, w krótkich słowach skompensować niedobór i dysfunkcję, roz, rozwijając inne zmysły, tak żeby dziecko, które kończy ten etap wczesnego wspomagania, było w, w największym stopniu przygotowane do rozpoczęcia nauki w szkole.
To zatem całe spektrum wspomagania dzieci z dysfunkcjami wzroku, bo chodzi w tym o rozwijanie w nich wszystkich tych sprawności, które mają skompensować ich niedomagania w percepcji wzrokowej.
I czytamy razem. Tu. To kino. Wszyscy razem. Dalej. Na widowni klasa Eli.
Jaki ogromny, Gosia, do góry główka i czytamy. Przesuwaj paluszki. Jaki ogromny ekran. Dobrze. Nowa linia.
No.
I co mamy dalej? Racja.
W szkole klasy liczą nie więcej niż dziesięć osób. Daje to dużo większe możliwości indywidualnej pracy z uczniem i wyrabiania w nim sprawności radzenia sobie z wadami wzroku. Niebagatelną sprawą jest też wyposażenie klas w specjalistyczny osprzęt wspomagający proces uczenia. Co dzisiaj ciekawego robiłaś?
Dzisiaj się bawiłam. Rano wstałam o piątej pięćdziesiąt, ubrałam się, przygotowałam się i poszłam pojechać busem.
I przyjechałaś tutaj busem do szkoły, tak?
Tak. No a potem poszłam do świetlicy.
To rodzice decydują o tym, jaki proces kształcenia wybiorą dla swojego niewidomego bądź słabowidzącego dziecka. Z doświadczeń ośrodka wynika, że często starają się oni posyłać je do szkół powszechnych w najbliższym otoczeniu, w których w oczekiwaniu rodziców mają się integrować z dziećmi pełnosprawnymi. W tych szkołach dzieci otrzymują edukację, ale nie mogą liczyć na pomoc specjalistyczną.
My jesteśmy w placówce specjalistycznej, która przede wszystkim nie tylko ma wysoko rozwiniętą i doposażoną bazę w podręczniki, które są dostosowane do możliwości percepcyjnych uczniów słabowidzących i niewidomych, ale również wszelkiego rodzaju pomoce dydaktyczne, jak również osprzęt, który pomaga w codziennym funkcjonowaniu, w codziennej nauce, ale największą, e, największą zaletą tego typu placówki jest, jak zawsze zresztą, kadra pedagogiczna, wieloletnie doświadczenie w kształceniu i w rewalidacji uczniów z dysfunkcją wzroku.
I po wygłaskaniu, po roztarciu granic, co robimy? Co rozcieramy?
Mm. <clears throat> Przyczepy.
Powięź jako, jako całość.
Powięź jako całość.
I zaczynamy. Zaczynamy od opuszek palców. Tak.
Jak wygląda taki dzień twój typowy właśnie od obudzenia się rano w łóżku?
No to rano o godzinie siódmej wstajemy, wszystko się przygotowujemy, o siódmej trzydzieści mamy śniadanie i od ósmej godziny mamy lekcje.
A po lekcjach?
Po lekcjach mamy organizowane różne zajęcia, sami też staramy się organizować mnóstwo rzeczy. Są tu różne sporty, Szczególnie dla osób z wadami wzroku.
Takie wykształcenie i przygotowanie dzieci i młodzieży niewidzącej do radzenia sobie w życiu wydaje się więc dla nich korzystniejsze. A te nabyte zwykłe umiejętności życiowe w większym stopniu spełniają oczekiwania integrowania się tych młodych ludzi z rówieśnikami.
Ja zachęcam do tego, aby zarówno rodzice z uczniami niepełnoletnimi, jak i pełnoletni uczniowie odwiedzili placówkę, zapoznali się z metodami pracy tutaj, zobaczyli sami, na własne oczy się przekonali, jaka jest różnica w kształceniu tutaj i w kształceniu w szkołach publicznych, otwartych. No a przede wszystkim, żeby mieli świadomość, że mogą wykonać wyboru drogi edukacyjnej swojego, swojego dziecka.
I to wszystko w naszych wydarzeniach. Za chwilę nadamy jeszcze prognozy pogody dla Bolesławca na piątek. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Najbliższej nocy w Bolesławcu będzie sześć stopni Celsjusza, w dzień osiemnaście. Wilgotność powietrza osiemdziesiąt pięć procent w nocy i pięćdziesiąt procent w dzień. Zachmurzenie będzie małe. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dwadzieścia hektopaskali. Wiatr do piętnastu kilometrów na godzinę wiał będzie ze wschodu.
Niepubliczne przedszkole integracyjne Mali Odkrywcy w Bolesławcu. Miejsce tworzone z pasją, gdzie uczymy i motywujemy, ale nie tylko. Dzieci mają zajęcia na basenie, budują i programują roboty, rozwijają pasje taneczne, kształtują charakter na treningach taekwondo, uczą się języka angielskiego i bawią się do woli. Stawiamy nacisk na integrację i wszechstronny rozwój. Dzieci mają wsparcie specjalisty terapii pedagogicznej, pracują z logopedą, neurologopedą i psychologiem. Rozwijamy ich umiejętności społeczne, wspieramy rozwój poprzez zajęcia sensoryczne. Nasi mali odkrywcy biorą udział w konkursach i odnoszą sukcesy.
Bo kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat.
Niepubliczne przedszkole integracyjne Mali Odkrywcy, ulica Polna dwadzieścia pięć, ulica Snyka trzy przez cztery, Bolesławiec. Zapraszamy do nas!
Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów. Soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia w Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa dwadzieścia cztery przez dwadzieścia pięć, obok zegara, telefon pięćset trzydzieści cztery osiemset dwadzieścia cztery sześćset pięćdziesiąt jeden. Podoartist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podoartist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska dwa D przez jeden, telefon siedemset osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści dwa. Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica sześć. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady.